Kochani, ja nie wiem, jak to się stało, ale zaspałyśmy. Jest 9:00.
To znaczy, ja wam wszystko wytłumaczę. Ja od pół godziny leżałam w łóżku
Boże, jak my wyglądamy. Jak leżałaś w łóżku przez pół godziny? To jest straszne, w ogóle jakieś dziwne światło.
i wyczekiwałam do 9:00.
I nie przyszłaś mnie obudzić?
Nie.
Dlaczego? Ty łobuzie jeden, ty. Dobra, musimy się ogarnąć, zdecydowanie, bo po prostu ja jeszcze śpię.
To co dzisiaj rower?
Tak, możemy dzisiaj iść na rower, nie wiem, co dzisiaj będziemy robiły, ogólnie już masz wagary. Na szczęście ominie cię mało godzin lekcyjnych, ponieważ dzisiaj miałaś tylko 4.
Bo tylko 4.
Ale jest mi szkoda, że nie poszłaś do szkoły, a wiesz czemu? Ponieważ już się kończy rok szkolny. A przecież ty zawsze lubiłaś chodzić do szkoły. Lubiłaś iść do koleżanek, do kolegów, fajnie było, to ja nie wiem, czemu dzisiaj nie chciałaś iść. Zresztą jak nie śpisz pół godziny, to wstałaś o 8:30 gdzieś.
Dzisiaj przez ostatni wyjazd na rowerek to jestem...
Oliwii chodzi o to, że wczoraj byłyśmy na rowerach i Oliwia pewnie ma zakwasy teraz, tak?
Tak.
I wszystko cię boli.
Nie.
Nie chcę cię za bardzo pokazywać, bo normalnie rokokoko na głowie i te sprawy i... <laughs> Nie chcę cię pokazywać i ty mi wchodzisz w kadr, zresztą ja też lepiej nie wyglądam. Ale spoko. <coughs>
Wyglądasz już lepiej, bo ty jesteś chociaż ubrana i trochę
No lepiej trochę, bo trochę się przeczesałam, tak, ubrałam się. Kochana, ty leć teraz do łazienki, przemyj swoje oczka, przemyj całą buźkę, wydmuchaj nos, bo Oliwia ma alergię.
i pójdę się ubrać.
Tak, zmień tą pusinową piżamkę na pewnie pusinową bluzkę, jak ciebie znam, bo przecież Oliwia kocha wszystkie koty pusiny, więc pewnie stylizacja będzie podobna.
Dzisiaj może to.
Tutaj za nami jest gigapusin, który codziennie teraz z Olianką śpi. I hitem jest to, że czasami on tu leży, a czasami leży na podłodze, prawda?
No właśnie dzisiaj leżał. Mhm.
Jeżeli chodzi o te spodnie, to muszę je wyprasować. I bluzkę też, ale mi zrobiłaś zadanie specjalne.
Dobra, no to wyprasuj. No to wyprasuj mi.
Jak ty trzaskasz tymi drzwiczkami od komody.
Masz zadanie specjalne, wyprasuj mi.
Ale słuchajcie, hitem jest jeszcze to, że tata dalej śpi. Wszyscy zaspaliśmy.
A hitem jest jeszcze to, że wczoraj się tak przewróciłam.
Mhm. Wjechałaś w taką donicę tym rowerem, bo nie wiem, no i boli cię kolano, ale na szczęście
I mam szkody. Nie boli. Już od wczoraj mnie nie boli. Tylko
jesteś cała, bo gorzej jakby się rozbiła głowa i właśnie musimy kupić kask na rower.
to dzisiaj pojedziemy. Dzisiaj pojedziemy, dzisiaj pojedziemy.
Bo ten kask?
Tak.
Nie wiem, czy w naszym mieście będzie duży wybór, lepiej by było jechać do Łodzi, no ale możemy zobaczyć.
Nie, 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 nie.
No bo ja bym ci widziała taki jakiś w koty kask albo kolorowy taki. Musisz poprzymierzać.
Ale tam są takie ładne, jakieś białe może.
A chciałabyś biały kask?
No jakiś biały,
Rower masz miętowy.
No, ale też by pasował miętowy do rowerka.
No też by pasował. Biały to pasuje akurat do każdego koloru innego. Biały jest uniwersalny.
Wiem, właśnie dlatego chcę właśnie biały albo jakiś miętuskowy.
Powiedz, jak ci się spało.
Dobrze.
A co ci się śniło?
Nie pamiętam.
Serio, naprawdę, obiecuję wam, to nie były planowane wagary. No nie.
No nie.
Nie, nie kładź się do łóżka z powrotem. Nie chcę cię nawet tu widzieć. No błagam cię, kobito.
To nie patrz na mnie, jak mnie.
Dobrze, to ja nie patrzę na ciebie, zresztą jeszcze sobie chwilę poleż, gdzie nam się dzisiaj spieszy. To znaczy, ja muszę dzisiaj zrobić parę rzeczy, wiadomo, ja normalnie pracuję, więc będziesz musiała ze mną jeździć w kilka miejsc, nie ma innego wyjścia, ale połączymy przyjemności z pracą. Trochę tego, trochę tego. Ej, ale ten gigapuszyn jest taki wygodny, ja wam mówię, ja wam go polecam.
Okej, a mogę dzisiaj pożyczyć twoją klamrę?
Klamrę do włosów chcesz ode mnie pożyczyć? Proszę bardzo, nawet możesz sobie kupić swoją klamrę.
No właśnie w Rossmannie są takie kwiatuszki.
No to już. Pojedziemy też rowerem tam.
Ale zobaczymy najpierw, jakie są.
Okej. Czy na pewno jesteś pewna, że dzisiaj zakładasz te fioletowe ubrania?
Tak.
Ja je muszę prasować, serio, serio, nie możesz wybrać czegoś innego. Ty mi tu już nie wchodź w ten kadr, bo ty się ubierz, kobito, miałaś iść do łazienki.
<laughs>
A ja jeszcze powiem tylko naszym widzom, że w sumie to ja dziś nie chcę cię tak pokazywać. Idź ty rokokoko na głowie moje. Nie słucha mnie. No nie słucha mnie ta moja córka w ogóle.
Ja chcę cię poprzitulać.
<laughs> Dobra, to ja tylko jeszcze powiem widzom, że ja się obudziłam dzisiaj chwilę po 4:00 i strasznie mi się chciało siusiu, więc poszłam do tej toalety, a później już nie mogłam zasnąć. Mówię, za Chiny nie zasnę. Wyłączyłam budzik. Jeszcze pamiętam 6:30, jeszcze coś oglądałam. No i wtedy musiałam zasnąć. I obudziłam się z telefonem w ręku i coś tam grało. I mówię, nie, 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 zaspałyśmy. No trudno, no tak się stało i tyle, no. Idziesz już myć się? Zaraz cię uczeszę, wydmuchaj ten nos. Naprawdę.
Ja się może dzisiaj sama wyczeszę, bo dzisiaj używam twojej klamry i dopóki sobie nie kupię swojej.
No dobrze, pożyczę ci tą moją klamrę, tylko ja mam taką dużą i czarną.
Trudno.
To tak wiesz, średnio, nie?
Czarny też do wszystkiego pasuje.
<laughs> Nie wiem, czy będzie pasował do tej stylizacji, bo ona jest dosyć jasna, bo ty wzięłaś sobie wrzosowe gadki i wrzosową bluzkę.
To poczekaj, wycieszę się.
No wyczesz się, tak, wyczesz się. Ja nie wierzę, normalnie ja jestem dalej w szoku. Ja, taki ranny ptaszek, ja słuchajcie, ustawiam sobie budzik, ale zawsze i tak się budzę przed tym budzikiem. I cały dom potem budzę. A tutaj taki ząg.
Wszystko było przygotowane, śniadaniówka naszykowana, tylko miałam tam jeszcze włożyć ci kanapkę. Karteczka była naszykowana do tej śniadaniówy i co? I wszystko poszło na zmarnowanie.
Nie. Dzisiaj tata zje
Tata zje?
kanapkę na śniadanie.
Jak ty mówisz przez nosek. Kochana, a czy ty byś mogła przynieść tą śniadaniówę? Jest w kuchni. To pokażę widzom, jaką zrobiłam dla ciebie karteczkę. Oliwia mówi, że najpierw musi sama przeczytać. Dobra.
Labubu w wersji Kuromi. Życzę miłego dnia. Love you, mamcia.
Tak, Labubu w wersji Kuromi. Życzę ci miłego dnia.
Muszę umyć zęby, bo mam brudne.
No i takie pokolorowałam na żółto je. A z tyłu, no to już jest dla ciebie wiadomość prywatna.
To.
No włożyłam ci musik, ale słuchaj, kochana, tu jeszcze miały być owoce, tylko ja to zawsze rano po prostu tutaj daję do śniadaniowy, tak? A to zrobiłam wieczorem. Tu jeszcze miała być kanapka i coś słodkiego. Miłe?
Mhm.
Miłe. Kochana moja, to teraz let's go. Słuchaj, ty się szykujesz, w sensie idź się umyj, wyczesz się, umyj oczka, załóż okulary, ja idę prasować, także taki jest plan działania, tak wygląda nasz szalony poranek. Oczywiście zjemy sobie jakieś śniadanko, pani Pusinko. Pokażę jeszcze, jaką masz ładną szczotkę, chociaż widzowie znają tą szczotkę. Już na dzienniku pojawiło się to, że cię nie ma i jaki powód mam tam wpisać?
Ze spania.
No chyba prawdę napiszemy, bo nie jesteś chora.
Ze spania.
Wiesz co, ja ci przeczeszę te włosy. Ta szczotka jest średnia do rozczesywania. Lepsza jest moja. A ta to jest, wiesz,
To jest najlepsza.
najlepsza ever. Ona była kupiona w Klerisie i chyba ją dostałaś w kalendarzu adwentowym.
Mhm.
A w sumie daj mi jeszcze 10 minut, maksymalnie 15. Tu jest u ciebie tak wygodnie.
Daję ci 15 minut, a jak ja się ogarnę, to znaczy ty mi masz wyprasować moje rzeczy.
Na tym pusinku. Za 15 minut, dobra?
I jak ja już będę cała ogarnięta, to cię obudzę.
Nie, spać raczej nie będę, ale chociaż sobie tak poleżę z zamkniętymi oczkami.
I zaraz.
Spać nie będę, a zaraz... <laughs> Może tak być, tak jak o tej czwartej, co się obudziłam. Ja byłam przekonana, że ja już nie pójdę spać. I co? I co? I zasnęłam. Trudno, no takie życie, no zdarza się. Dajcie znać w komentarzach, drodzy widzowie, czy wy też kiedyś zaspaliście, bo nam się to zdarzyło drugi raz, bo raz Oliwia zaspała kiedyś do przedszkola.
Tak, mam nadzieję, że miło z nami spędzicie ten czas i jeżeli ten filmik Wam się spodoba, to pamiętajcie zostawić nam łapeczki w górę, bo to jest dla nas mega miłe. Zasubskrybujcie nasz kanał, filmy wrzucamy od poniedziałku do piątku o 15, w soboty i niedzielę o 8:30. I jeszcze chciałabym się Was zapytać, co myślicie, o której godzinie mamy wrzucać filmy, jak będą wakacje? Wolicie o 8:30 czy o 15:00?
O 8:30. O 8:30.
Myślisz, że rano? No zawsze było rano, nie? Zawsze jak były te wakacje, to tak dawałyśmy odcinki.
A w przedszkolu to zawsze wyczekiwałam na wakacje.
A teraz chcesz te wakacje, czy nie chcesz wakacji?
Chcę.
Ja myślę, że z jednej strony będzie ci przykro, że jest to zakończenie roku, a z drugiej strony fajnie, no bo sobie odpoczniesz i takie tam. Ja tam się cieszę na te wakacje. Naprawdę, bo znowu sobie gdzieś pojedziemy, jeszcze nie wiemy gdzie, my to zawsze na ostatnią chwilę, ale myślę, że miło spędzimy ten czas, zresztą...
Chyba trzeba pójść do fryzjera.
Myślisz?
Podciąć trochę końców,
Można iść do fryzjera.
żeby były równe.
Ja też powinnam iść do fryzjera, ale ja nie lubię chodzić, ja nie wiem dlaczego. I ja mam z reguły takie poszarpane te końce, ale mi to nie przeszkadza.
A ja lubię moje włoski, jak są równe.
Ja tam nie jestem jakaś włosowa, ani wiecie, jakaś taka beauty.
Wow!
Ja zawsze tylko rozczesuję włosy i koniec.
Ile włosów!
Czasami rzadko zrobię sobie kitkę albo zepnę klamrą włosy i tyle. Ej, dobra mycha, to teraz 15 minut dla mnie, także poproszę o ciszę, a potem działamy, jeżeli chodzi o inne rzeczy. Tak jak myślałam, nie da się tutaj zrelaksować, bo Oliwii niby nie ma w tym pokoju, ale słyszę, jak nawala wszystkimi szafkami, trzaska nimi i ja zawsze codziennie jej powtarzam, czy musisz tak trzaskać na przykład drzwiami wszystkim. Ja nie wiem, po kim ona to ma, na pewno nie po mnie. Jakieś 2 dni temu była u Oliwii koleżanka Ola, którą serdecznie pozdrawiam i pamiętam, że siedziałam, przerabiałam odcinek i tylko słyszałam takie tuf, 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 tuf. Bo Oliwia na przykład poszła do łazienki, bo dziewczyny się bawiły, że nalewają wodę do tej wanienki, która jest tutaj, w tym domku dla lalek i że kąpią tą Barbie. Potem przynosiły, odnosiły różne rzeczy. Tu był w ogóle bałagan i wszystkim dziewczyny nawalały. I teraz chyba Oliwia poszła obudzić Amadeusza. Coś słyszę. Coś.
Ja nikogo nie.
A nie, tata gada przez telefon, czyli ktoś do niego zadzwonił i ktoś inny go obudził. <laughs> Dobra, spoko. Jednak wstaję. Nawet jakbym chciała się zrelaksować, to się nie da. No nie da się w tym domu sobie.
O, jak już wstajesz, sobie Szczotkę.
Mam ci wyczyścić szczotkę do włosów?
No, jak już wstajesz.
Daj. Ja już słyszę tatę. A czemu ty nie jesteś w szkole? On będzie w szoku. On będzie w totalnym szoku. Cześć, tato! Żyjesz? Ładnie, 9:20, a tata dopiero wstał. I to został obudzony, nie że wstał z własnej woli. Dobra, trzeba wyczyścić tą szczotkę, niby nie jest taka zła, ale ja na przykład czyszczę szczotkę po każdym użyciu. A jednak dużo włosów zawsze wylatuje. Pomogę ci z tą klamrą.
No, bo potrzebuję zrobić zakitkę.
Ale chcesz mieć tak u góry spięte, tak jak ja miałam na początku tego filmu, bo ja sobie czasami tak spinam na szybko, jak na przykład tak byś chciała w ten sposób?
Poczekaj. Tak. Żeby było tak.
To jakaś nowa fryzurka będzie. No spoko.
Nie, tam koleżanki noszą tak.
Tak?
No.
Kiedyś była też moda na te klamry. Hej, tato!
Hej.
Żyjesz?
Tak.
Zaspaliśmy.
No widzę.
<laughs> Dobra. Kończę.
Ej, a w ogóle ja widziałam w internecie, że jak ktoś trafił właśnie tego, to miał bez rzęs i bez brwi.
A no może miał oryginał, a my mamy z Chińczyka. I spadłaś. Rozłączam się z wami i pokażemy wam się już ogarnięte i naszykowane.
Nie spadło.
Ready. Jeszcze zapytaj tylko taty, czy idzie z nami na rower o poranku.
Tata, idziesz z nami na rower?
Tata ledwo żyje już, idzie z nami na rower. Biedny nawet kawy jeszcze nie wypił. Ej, zrób tacie kawę, będzie mu miło. Ja już też się podnoszę. Let's go! Zapraszam na śniadanko. Dzisiaj sobie Oliwia zażyczyła kanapki z serkiem homogenizowanym truskawkowym, tradycyjnie na pusinowym talerzu. I tutaj masz herbatkę w pusinowym kubku. Smacznego! Aktualnie na zegarku mamy 10:45. Jesteśmy już najedzone. Łóżko zostało pościelone, ponieważ robimy tak codziennie, każdego dnia ogarniamy pokój twój. Co do klamry trochę nam nie wyszło, bo...
No bo zrobiłaś nie taką fryzurę. Chciałam po prostu kitkę spięte klamrą i bez gumki.
Czyli bez gumki, tylko sama klamra.
Tak.
Tylko jak my chcemy iść na rower, to ja wiem, że ta fryzura się nie będzie trzymać, bo jak ty chcesz tylko tak sobie lekko spiąć, to ciągle te małe włoski będą ci wychodziły.
Jak lekko.
No nic, ja Oliwii próbowałam przypiąć tą klamrę, ale jakoś tak te włosy też wychodziły i zostałyśmy przy fryzurze na cebulę.
Wyglądało to bardzo dziwnie. Bardzo, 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 bardzo dziwnie.
Dziwnie to wyglądało, nie? Ale w ogóle tak...
Bardzo, bo tutaj klamra, taki motylek, a tutaj gumka. No, czy to wygląda normalnie? No nie.
<laughs> Ale ja ci potem tak zawinęłam te włoski. No nic, nieważne. Słuchaj, według mnie ta klamra jest mega duża i tobie na twojej głowie to ta klamra zajmuje tyle. Normalnie tyle. Głowę całą praktycznie, więc ty musisz mieć troszkę mniejszą. Musimy ci kupić.
Na pewno. Ona jest gdzieś taka. Gdzieś taka.
Ta klamra?
Może. No.
Dwa razy taka, co ty pokazujesz.
Taka? Taka jest.
Nie, no nie jest taka, jest dwa razy taka, taka gdzieś jest. No jest. No to przynieś ją, proszę bardzo, przynieś ją.
Taka jest, jestem pewna.
No i zobaczymy, kto ma rację. No pewnie, że ja.
Gdzie ta klamra jest?
Ja czy ja? No pewnie, że ja mam rację. Wam przypomnę.
I kto miał rację?
No ja mam rację.
Ja.
No to ty pokazywałaś tyle.
Nie, ja pokazywałam tyle.
Ta klamra jest taka.
Tak.
Za duża jest na twój łepek. Dobra, nie będziemy dyskutować już na ten temat, bo zaraz się pokłócimy.
Pokazywałam tak.
Już się robi nerwowo.
Idealnie pokazywałam.
Taty nie ma, wysłałam go na małe zakupy. Jeszcze też kupi pieczywo, bo nam się skończyło. I może teraz, zanim pójdziemy na rower, to wyjmiemy sobie twoje Monopoly Squishy Mellows.
Okej, to zobaczysz, jak się gra i w ogóle musisz mi wytłumaczyć zasady, bo nie wiem, nie umiem jakoś, nie zrozumiałam, kto pierwszy zaczyna.
Bo ty już otworzyłaś to, bo Oliwia dostała tą grę na swoje urodziny i ty bardzo ją chciałaś. I ostatnio jak była twoja koleżanka, to otworzyłyście tą paczuchę i chyba wam średnio poszło. Więc musimy obie poczytać te zasady, bo ja kiedyś miałam takie Monopoly, takie klasyczne, ale już nie pamiętam, jak w to się grało.
No średnio, średnio.
Jedyne, co pamiętam, to, że to fajne było. Więc spoko. No to co, ściągamy z góry, bo tam jest na samej górze Monopoly.
Tak, ściągaj. Ściągaj.
I próbujemy grać, tylko od razu ustalmy, że nie złościmy się, jak przegramy.
Ale ja oczywiście, ja zrobiłam tak, że zaczynałyśmy od najmłodszego do najstarszego, czyli najpierw ja.
W sensie chodziło o to, że zaczyna młodszy gracz.
Tak, tak.
No bo tak jest chyba zawsze.
No tak.
Akurat z tym kolejność jest mi obojętna, tylko na mały paluszek. Nie będziemy się obrażać, szczególnie ty, jak coś nie wyjdzie, dobra?
Teraz dzwoni tata, więc idę odebrać. Tata dzwonił zapytać, ile ma kupić bułek i coś nie ma humoru. Coś jest jakiś taki...
A czemu pan kot jest w pudełku?
Może się nie wyspał tata. No czemu pan kot jest? No bo on tutaj był w tym pudełku. A gdzie ma być?
No tak. Na półce.
Czyli go wyjmujemy i on idzie tam?
No tak.
A, no to ja nie wiedziałam, bo ostatnio Oliwii pomagałam sprzątać ten bałagan, po tym jak była u ciebie koleżanka.
Pieniądz?
Jest kasiora, a plansza jest mega. Ojejku, jaka ładna. Hop, damy to na podłogę. Coś spadło. Co tu się zadziało? Bo tu nie było zamknięte i domki wylatują. I się bałagan zrobił. Ej no, jakie fajne te w kształcie kota.
Ja mam te różowe domki.
I żaba jest?
Tak, ja mam różowe wszystkie domki.
Dobrze, twoje różowe, moje zielone, spoko. Karty są jeszcze nieodpakowane, to jak wy bez kart to robiłyście? Tu trzeba normalnie rozpakować karty.
Ale skąd my miałyśmy wiedzieć, jak nigdy nie grałyśmy w Monopoly?
One są bardzo potrzebne. A plansza jest taka.
No dobra, może ja 5 razy, jak byłam mała, grałam.
Mhm.
No ale wiesz.
Kotek wam puszczał oczko. Tu w ogóle są fajny grzybek.
Ale wiesz co? Wiesz, ile miałam wtedy ulic? Ile my miałyśmy ulic?
Nie mam pojęcia. Ja na razie oglądam to wszystko.
1, 2, 3, 4, 5.
I jest więzienie takie.
Tak, no jest.
No czad, ja bardzo chętnie w to zagram.
Ja wtedy też byłam kotem.
Domyślam się, że byłaś kotem, bo ty zawsze chcesz być kotem. I mówiłam, że założysz bluzkę w koty.
I wiesz co?
Wiedziałam.
Bo my jak miałyśmy na przykład jakby moja koleżanka miała tutaj ulicę, to tutaj stawiała swój domek.
Mhm. Tutaj u góry się stawia domki. Tu na górze. Na tych polach. Czyli na przykład tutaj na żółtym. Zaraz to ogarniemy. Widzę, że tutaj start. Z tej strony będziemy zaczynać. I działamy. Zobaczymy, jak nam pójdzie.
Wybieraj swój pionek.
No to doradź mi, bo ty jesteś tradycyjnie kotem, to ja mam być kim? Okularami? Śmieszne te pionki zrobili.
Tym.
Pokaż. A co to?
Kaczuszka w środku.
Ciężkie to jest, ej, mega superowe.
Odpalać.
Pokaż się, ale super, w końcu masz kask.
I to będzie kask do wszystkiego.
I ty chciałaś biały? Masz biały i masz paseczek miętowy, tak jak twój rower. Idealnie, no w końcu.
Mój rowerek.
Pan nam doradził taki. Mam nadzieję, że ci będzie w nim dobrze i wygodnie.
I jeszcze mi zrobiłaś warkoczyka.
Bo pan kazał, żeby włoski były nisko. Tak? Dobra, to teraz jedziemy do domu, zjemy coś. Oliwia siebie ogląda w szybie. Let's go! Straszny tu jest bałagan. Jest 12:50 i w sumie tyle by było, jeżeli chodzi o twoje wagary. Bo o 11:30 byś skończyła już swoje lekcje. Całkiem fajnie było. Zadowolona? I to najważniejsze, chociaż raz upadek był. Ale ja tego nie widziałam akurat.
No tego ty nie widziałaś, ale tata już tak.
I co, boli noga? No zdarza się, nic się nie stało.
Nic się nie stało, to boli.
No boli, ale na szczęście nie. Chodzi mi o to, że głowa cała, tak? Ręce się ruszają, nogi się ruszają. Gorzej jakbyś coś sobie złamała. A tak to wiesz, nie jest jeszcze źle. Odpinamy. Zaraz Ci powiem, jak to zrobić. Tu trzeba nacisnąć na to czerwone. Myjemy rączki i teraz chwilę odpoczywamy.
Ale najpierw trzeba odpiąć ten.
Kochani, ja już myślę, że powoli będziemy kończyły ten odcinek i tradycyjnie zrobimy to pozdrowionkami. Pierwsze lecą do Anny Łysek, myślnik D1E, która nas kocha. Love you tu, kochana, buziaki do Ciebie ślemy. Pozdrawiamy Zuzię Kilińską 8818. Buziaki wysyłamy do kogoś, kto napisał z konta nadmel myślnik YZ6XF i ta osoba lubi nas oglądać. Jest nam bardzo miło. Do Ciebie również lecą buziole. Pozdrawiamy Emilię Kadela. Buziaki wysyłamy do Natalii Pfejer, która napisała, że jesteśmy super. Buziole. Pozdrawiamy Bartosz Janas 2491. Buziaki teraz lecą do Mai Ziejewskiej, która napisała do nas z konta Aneta Kacprzak 290. Pozdrawiamy Madlen myślnik O2L. Buziaki lecą do kogoś, kto napisał z konta Grzybowscy. Przepraszam, Grzybkowy Azbeścik. Love you. Pozdrawiamy Lilę myślnik O9D. I ostatnie pozdrowionka polecą do Szymon Szymonek myślnik Y8V.
I tak na szybko liczę, pozdrowiłam 10, nie, pozdrowiłam aż 11 osób. Jeszcze raz życzę Wam miłego dzionka i jeżeli ten filmik Wam się spodobał, to łapkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie, komentujcie. Widzimy się jutro. Pa, pa, całusy 102.